Tak, w naszym zakładzie został zamontowany nowoczesny angiograf. To jest urządzenie, które umożliwia obrazowanie naczyń, naczyń tętniczych, naczyń żylnych, ale przede wszystkim umożliwia również wykonywanie małoinwazyjnych zabiegów wewnątrznaczyniowych, które służą leczeniu chorób naczyń w sposób małoinwazyjny, zastępują zabiegi operacyjne.
Czyli
Tak, to jest nowy sprzęt, dlatego że zaszła konieczność wymiany aparatu, który mieliśmy wcześniej, który był bardzo wysłużony i już technologicznie nie spełniał tych wymagań, które chcielibyśmy, żeby spełniał. A to jest najwyższej klasy urządzenie z bardzo zaawansowaną technologią, z bardzo dobrym detektorem. Dlatego daje nam takie obrazy, doskonałe obrazy, na podstawie których możemy trafnie i szybko postawić diagnozę. Co więcej, co jest jeszcze istotne, jeśli chodzi o to urządzenie, to jest to, że ono pozwala obniżyć dawkę promieniowania, którą pochłania pacjent podczas badania, czyli jest to urządzenie bezpieczniejsze.
Oczywiście tak. Przede wszystkim wiedzieliśmy, że jest potrzeba zakupu takiego urządzenia tutaj na potrzeby szpitala, bo też ta historia jak gdyby leczenia w momencie, kiedy zaczął funkcjonować szpital kliniczny, to jest naprawdę bardzo dużo pacjentów, które potrzebują takiego zaopatrzenia i potrzebują takiej nowoczesnej technologii. To jest sprzęt o wartości ponad 3,5 miliona złotych. Oczywiście do tego bardzo mocno przyczyniła się Unia Europejska i nasze możliwości sfinansowania tego, dlatego że to jest kontynuacja, czy też w ramach projektu walki z COVID-em. Dlatego że widzimy teraz, że COVID zrobił spustoszenia w każdej części naszego organizmu i to był atak wielopłaszczyznowy i wieloorganowy. Dlatego otrzymaliśmy zgodę Komisji Europejskiej i Ministerstwa Zdrowia na to, żebyśmy mogli wesprzeć taki zakup. I oczywiście to, o czym ja zawsze mówię, kiedy kilka lat temu próbowaliśmy i staraliśmy się wspierać szpital kliniczny, to od początku lekarze nam podpowiadali, co jest dla nich potrzebne. Pamiętam, jak kupowaliśmy pierwszy aparat ECMO, czyli takiego wsparcia pozaustrojowego, jeżeli chodzi o płuca i serce, to w dobie COVID-u okazało się, że aparaty ECMO uratowały bardzo wiele ludzi od śmierci. To się okazało, że jeżeli byliśmy przygotowani właśnie do tego, no to mogliśmy sobie poradzić z czymś niespodziewanym w zdrowiu. Tak samo tutaj. To już tutaj od kadry medycznej będzie zależało od tego, jakie nowe możliwości sami sobie stworzą dzięki takiemu po prostu zakupowi. I oczywiście zawsze też kibicuję bardzo mocno naszym studentom. Chciałbym, żeby jak najszybciej pojawili się tu studenci, żeby widzieli, że taki sprzęt jest tutaj na Opolszczyźnie, że w wielu szpitalach wojewódzkich pojawiają się również nowoczesne urządzenia, które służą leczeniu ludzi i żeby nie musieli tego szukać za granicami województwa, żeby tu znaleźli swoje miejsce. Ale też i nasza rola jest bardzo duża, osób, którzy zarządzają i w województwie, i zarządzają w szpitalach, i zarządzają poszczególnymi klinikami tutaj, żeby również otworzyli się na młodych ludzi, no bo trzeba ich wesprzeć, trzeba pokazać im, że są po prostu nam tutaj bardzo, bardzo potrzebni.
Bardzo nowoczesny sprzęt, sprzęt, który zastąpił poprzednie urządzenie, które miało już 12 lat. Na pewno zapewnia bezpieczną, bardzo bezpieczną i bardzo nowoczesną diagnostykę, a o to nam wszystkim chodzi, abyśmy mogli naszych mieszkańców bardzo dobrze diagnozować, aby można było im pomóc. Czyli mamy diagnostykę na, myślę, europejskim, światowym poziomie, bardzo bezpieczną. Nie tylko możemy dzięki temu urządzeniu lepiej leczyć naszych mieszkańców, ale również studenci kierunków medycznych mogą tutaj uczyć się bardzo nowoczesnych metod diagnozowania, leczenia. Mam nadzieję, że ci studenci zostaną tutaj u nas w regionie, bo cóż możemy sobie lepszego wyobrazić, jak świadczenie pomocy naszym mieszkańcom na najwyższym europejskim poziomie. Młode lekarki, lekarze, którzy mają bardzo nowoczesny sprzęt. Mam nadzieję, że to docenią.
Ponad 12 lat czekaliśmy na nowy sprzęt. Może niecałe 12 lat, bo tamten przecież też był kiedyś nowy. Przez te ostatnie 2 lata już baliśmy się o jego funkcjonowanie, był cały czas serwisowany, ale już szukaliśmy środków finansowych na nowy sprzęt, bo chcieliśmy zakupić ten nowy. Dzisiaj to jest ogromna radość, oczywiście, że tak, dlatego że możliwość uruchomienia nowego aparatu to jest działanie po pierwsze dla pacjenta, stwarzanie jemu bezpiecznych warunków leczenia w trakcie pobytu szpitala. Dla samych naszych lekarzy, operatorów to jest możliwość realizowania tych metody leczenia na najwyższym poziomie, najnowszych technologii, które są stosowane na świecie. No i koniec końców dla studentów, dla przyszłych lekarzy to jest miejsce, gdzie mogą się kształcić, mogą zdobywać wiedzę, patrzeć się, jak wygląda realizowanie usług medycznych na obecnych standardach. To, że Zarząd Województwa, pan marszałek wsparł nas finansowo w zakupie sprzętu, jest dla nas niezwykle ważne. Bez tej pomocy z pewnością nie moglibyśmy się dzisiaj cieszyć i radować z nowego sprzętu i przekazywać tego sprzętu do działania. Fajnie, że to się zbiega z naszym pięcioleciem funkcjonowania szpitala. Tak jak pan marszałek dzisiaj powiedział o pewnym prezencie symbolicznym, bo oczywiście, bo tak to rozumiemy, symbolicznym prezencie pięciolecia funkcjonowania szpitala uniwersyteckiego, ale to pokazuje tak naprawdę wsparcie zarządu województwa w procesie przekształcenia naszego szpitala w szpital uniwersytecki, ale i w trakcie jego trwania, funkcjonowania, bo przecież projekt szpitala uniwersyteckiego zaczął się po stronie Urzędu Marszałkowskiego, Zarządu Województwa. To przecież wcześniej funkcjonowaliśmy jako Wojewódzkie Centrum Medyczne. Marszałek podjął decyzję o przekazaniu naszego szpitala do Uniwersytetu Opolskiego i po przekazaniu nie zapomina o nas, cały czas nas wspiera. Także jest to dla nas niezwykle ważny dzień.